A dzisiaj zakładamy swój własny biznes i, moi drodzy, otwieramy sklep z grami. Właśnie tak. Ty możesz być stałym klientem i zniżkę za jedną łapkę w górę. No nie, zostaw łapkę w górę i odbierz kod HADES w sklepie Genesis na każdy sprzęt komputerowy, jaki możesz chcieć, myszki, klawiatury, inne, no nie? Znaczy, dobra, nie musisz zostawiać łapki w górę, jest kod HADES po prostu. I moi drodzy, i lecimy sobie, w ogóle widziałem Nyczkę tutaj na serwerze, więc dzień dobry, Nyczko, no nie? Nyczka to jest jedna z wspierających, no nie? I dzień dobry, przepada, dzień dobry, mam nadzieję, czy rozumiem, że pan wybrał grę, okej, tutaj bardzo dobry wybór, bo tu mamy, e, mamy Forzę, prawda, mamy, e, znaczy mamy Roża, Roża Horizon cztery, bardzo, bardzo dobry wybór. Mm, tutaj rozumiem, że nic zbytnio nie mamy. Okej, rozumiem, że tutaj możemy zarabiać pieniądzory, no nie mamy charakter jeszcze, no i tu możemy sobie zmieniać troszeczkę, ale no, za bardzo nie chcemy, słuchajcie, mamy pada, mamy P, tule... Okej, okej, mamy tutaj Tycoon, słuchajcie, i możemy zupgrade'ować tutaj ej, za dwa i pół tysiąca, ile? I, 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 i to mm, du, dużo, du, dużo, nie powiem, nie, nie powiem, to troszeczkę dużo, dużo chcecie, no nie? Dobrze, możemy ten, dobra, słuchajcie, robimy sobie tak, że bierzemy sobie, ero, e, ty, czy to jest, o nie, czy ja, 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 ja wziąłem drugą półkę z, w ten? Proszę nie, nie mówcie mi, że wziąłem ten, e, że, nie, nie, nie mówcie mi, proszę, że ja wziąłem nie to, co trzeba. Proszę, nie mówcie mi. Uff, dobra, na szczęście nie. Dzień dobry, proszę, zapraszam, proszę, oto jest dla pana. Do widzenia, miłej gry, oczywiście, standardowo. E, dobra, to potrzebujemy Tycoon, no nie? Potrzebujemy Tycoon, potrzebujemy edit, no nie? Potrzebujemy buildings, okej? Mamy ściany, mamy podłogę, mamy... E, nie, dobra, to są models, weźmy models w takim razie. Okej, done, okej, bo ja nie nacisnąłem buy, okej. Uuu. Uuu, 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 use Xbox, dobra, buy, mamy to. Re Resident Evil, moi drodzy, mamy to, dobra, done. Mamy kolejną rzecz, dobra, back oczywiście, o Jezu, tu bardzo dużo jest ten. E, proszę, zapraszam, dziękuję, dobra, szybki restock, czyli zarabiamy troszeczkę tutaj. I co ja mogę tu kupić, słuchajcie, co ja mogę tu kupić, słuchajcie, ulala. Dobra, słuchajcie, kupujemy sto tysięcy pieniędzy! Co my się będziemy łopierdzielać, słuchajcie, kupujemy tutaj! Czyli wszystko kupujemy, patrzcie, kupujemy, dobra, możemy wziąć upgrade, no nie? Upgrade'ujemy, Game Store zostaje upgrade, zostaje zupgrade'owany, myk, wuu! Ej, widzowie, widzowie, wy widzicie, jakie to duże jest? Ja cię, mogę jeszcze raz to zupgrade'ować? Naprawdę mogę to tylko za trzy i pół tysiąca, dobra, go, lecimy, słuchajcie, lecimy. Lecimy, mały upgrade'ik, słuchajcie, go, wuu! Wow, ej, jakie to duże jest, jeny, halo, mogę to jeszcze raz upgrade'ować? Słuchajcie, upgrade'ujemy, no co ja mam powiedzieć, słuchajcie, skoro możemy zupgrade... Wow! Wow, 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 mogę to jeszcze raz upgrade...
Ja mogę to jeszcze raz upgrade'ować, nie? Dobra, słuchajcie, ale nie upgrade'ujmy tego w nieskończoność, no nie? Weźmy tu jakieś reklamy, czy coś takiego. Weźmy tu jakieś reklamy, dobra, buy, buy, e, buy, buy. Dobra, e, bo, bo, bo czy my dostajemy ten? Ma, mamy reklamy, dobra, kupujemy wszystko, słuchajcie. Rośnie nam wskaźnik w ogóle, wow, dobra, tylko też nie mogę przesadzić, nie, z tym wszystkim, nie? Wie, więc jakby na spokojnie, dobra, i teraz mamy register. Weź, weźmy jakąś lepszą kasę. Weźmy jakąś lepszą. Aha, dobra, buy, dobra, dobra, okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Możemy więcej mieć customersów teraz. Ale opcja, no nie, jeszcze building, no nie, dobra, wall, floor, nie, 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 to mo- modele, to będzie w modelach, słuchajcie. Mamy w modelach buy. Co ja kupiłem? Buy, nie wiem, co ja kupuję. To ta znaczy kupuję maszyny, no nie? I kupuję je od końca, co najlepsze, o nie! Jak tak można? Zaraz mamy dwie gwiazdki, widzowie, będziemy mieli dwie gwiazdki, dobra, o to chodzi. O to chodzi, żebyśmy mieli dwie gwiazdki, już mamy dwie gwiazdki, chyba możemy personel już zatrudnić. Super, zostawimy sobie tak z dwadzieścia tysięcy, mi się. Nintendo Switch, no nie, dobra, nie potrzebuję pieniędzy, ja tutaj wydaję pieniądze, a pan, pan mi tutaj takie ten, weź, weź, nie potrzebuję pieniędzy, nie? Dobra, i kupmy je, jeszcze, jeszcze, ra, ra, rubber field. Dobra, mamy to, Spider Blocks. <laughs> Ej, szanuję za te wszystkie modele, nie? Nintendo Switch, nie? Dobra, Wii, Wii, U. Ej, no słuchajcie, widzowie, kurde, ale... Ej, no ja se, ja se życie ułożyłem, nie? Ja se bez kitu życie całe ułożyłem. Lecimy dalej, no nie? Kupno, kupno, dobra, ja chyba wszystko kupiłem, co można było. Dobra, model. Dobra, ja chcę wyjść done, dobra. I, i, i teraz, dobra, back, widzowie, dobra. I teraz jeszcze tylko wezmę pada. Employ, możemy zatrudnić, no i o to chodzi, widzowie. I teraz rozumiem, że mamy pracowni, no i mamy cztery stówy zarobiłeś, chłopie! Dobra, zapraszam, zapraszam, ja na dwie kasy obsługuję, nie? Ja dwie kasy obsługuję normalnie. Czy tutaj ten mogę wziąć restock, ale inaczej, bo mam tu pracowników dwóch, no nie? A zatrudniłem trzech, więc gdzie jest ziomek uzupełniony? Ło, ty, co? Moment, mom, moment. Tak, to jest restocker, ale kozak i on resto... Wow, ale ty to szybki jesteś na jakimś... Na jakiejś kimś speedzie, no nie? Jej! No i teraz zaczynamy zarabiać pieniądze, słuchajcie, nie? Dobra, mogę wziąć więcej pracowników. Od czego zależy więcej? Okej, potrzebuję więcej! Więcej, potrzebujemy czterech i pięciu gwiazdek. Okej, rozumiem, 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 rozumiem. Jasne, dobra, teraz moje pytanie jest, że czy ja mogę... Aha, to jest Peter Tycoon. Wow, to jest jeszcze większe, da się, to się piętrowe robi.
Dobra, upgrade'ujemy, słuchajcie. Upgrade'ujemy, no nie bawimy się, słuchajcie, nie będziemy jakimiś słabymi ludźmi. No i mamy, a no jest, słuchajcie. Mamy to, mamy to, widzowie, mamy to. Czy da się, na pewno się da jeszcze upgrade'ować. No da się upgrade'ować, słuchajcie, ale, ale może jednak, słuchajcie, dokupimy to, czego jeszcze nie mamy. Bo przy, przydałoby się chyba dokupić to, czego jeszcze nie mamy, nie? Restocker jeszcze jeden by się przydał, bardzo by się przydał jeszcze jeden restocker, ale, ale nie, nie możemy. Mamy za mały fame. I my kupujemy, my kupujemy. Dobra, nie stać mnie już. Ej, bo w ogóle możemy kupić sobie jetpacka za piętnaście robuxów, jedny. Wow! E, a może... Halo, to jest ten! Sanie Świętego Mikołaja, co jest? A, dobra, bo ja muszę naciskać ten, dobra. Dobra, ja muszę naciskać. Ej, sanie, sanie, stójcie! Sanie, sanie! Poczekajcie na mnie, proszę. Sanie, sanie! Proszę poczekać na mnie. No nie poczekają, no. Smutek i żal P L trochę, wiecie? O, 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 jej, są, są, o, e. O nie! Hmm, trochę przypał, widzowie. Ej, bo tu są prezenty jakieś! Halo, prezent! Halo, zła... Dostałem pieniądze, dostałem sto dolarów, no nie, za prezent. No i elegancko, tak trzeba żyć, słuchajcie, moi drodzy, tak trzeba żyć, no nie? No, po, pomalutku zarabiamy pieniądze, bardzo pomalutku. Czemu widzicie tam, gdzie nie ma nikogo przy kasie? O co wam chodzi, ludzie? Nie ma tu nikogo, a wy tu przychodzicie. No co jest nie tak z wami? Ej, słuchajcie, jesteśmy w mieście teraz, poszliśmy do miasta. I tutaj, nie wiem co tutaj jest w sumie, ale, ale sobie chodzimy na razie, na razie sobie chodzimy, zwiedzamy, no nie. U, tu jest coś. Gear Shop, ulala. Tam są pieniądze na dachu. Widziałem je, widziałem pieniądze na dachu. E, a mogę tu wejść? Halo? Halo, czy mogę tu wejść, czy nie? Bo tak trochę czuję się oskamowany, nie? Że niby mogę, ale nie mogę. Halo, to po co daliście, że to jest Gear Shop? Halo, o co chodzi? O co chodzi, no nie? Że, że nie da się tam wejść. Halo, halo, policja. Ej, mogę auto kupić? Mogę auto kupić? W ogóle zobaczyłem, że nie zarabiam w tym momencie. Jest to... Jest to przypał w sumie. Tak uważam, że jest to... Jest to przypał, że nie zarabiamy w tym momencie. Mimo że nie ma mnie na tej mapie, to my nie zarabiamy. I to jest smutne. Ale dobra, chodźmy, chodźmy, chłopie. Mogę kupić tutaj coś? Mogę, tak! Wow. Że ty tylko tysiąc? Chłop, tylko tysiąc kosztuje, słuchajcie, wracamy w takim razie na miasto.
Niu, dobra, rozpędzamy się. No dobra, to nie jest najszybsze w sumie. Znaczy, czy jest najszybsze? Jest! Jest w porządku, może tak powiem, może... O, pojechałem do domu, słuchajcie. Teleportuję nas do domu. Ej, to jest rozbudowany tajkun, o co chodzi? Ja myślałem, że to będzie takie... Takie, wiecie... Takie, taka kupa, no nie? A tutaj... A tutaj jesteśmy już w domu i w ogóle, no to nieźle. Słuchajcie, nieźle, mamy swój domek. Mamy swój domek, wchodzimy do swojego domu, no nie? I mamy mo- mój dom. To jest mój dom, dzień dobry. Okej, biedny jest mój dom. <laughs> Mój dom jest pustym, bo ja jestem biedakiem. Ej, czy ja mogę cię pobić? Przepraszam. Przepraszam, dzień dobry. Dzień dobry. Halo? Dawaj pieniądze. No nie dał mi pieniędzy. Nie dał mi pieniędzy. Dobra, wracamy do naszego biznesu. No i przyjechaliśmy, słuchajcie. Widzę, że moich pracowników nie ma z jakiegoś powodu. Aha, ja muszę ich od nowa zatrudnić, okej, dobra, super, fajnie. Czyli, czyli no to jest wielki minus tego tycoona w takim razie, że tu nie działa to tak, jak powinno do końca. Okej, bardzo dobrze, w ogóle jaki my mamy tutaj mamy grę? Ro, ro, Rotrind, Gears, dobra, mamy Gearsy, mamy Overwatch, o nie, tutaj nie zostało zmienione, o nie, halo, jest, ale to jest niedopatrzenie, no bo na przykład Ro Rodet jest zmieniony, no nie? Albo e, Resident Evil, chociaż to tylko R K jest zmieniona, nie? A tutaj, o patrzcie, a tutaj jest na Xboxa, są normalne gry. Ale przypał, widzowie! Nie ma tu zmienionych, no nie, ale no Spider Blocks jest zmieniony na przykład, albo Brox. A bo to jest Apex, nie? To miało być Apex, a to jest Brox Legend. Ej, ale to jest nawet świeża gra w takim razie, tak by się wydawało w sumie. Jakby tak pomyśleć, nie? No i mamy tutaj sobie gierki oczywiście. Pomalutku, pomalutku zarabiamy. Nie, nie są to jakieś mega kokosy w sumie, nie? To są totalnie nie są jakieś mega kokosy, więc w sumie słuchajcie, zróbmy tak, że... Że, że, że w sumie to nie, to nie będę kupował. Moi drodzy, link macie w opisie do tego trybu. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, no i cześć, pa pa, hej!